Witamy wszystkich obecnych, wszystkich zainteresowanych. <laughs>
Właśnie.
Tak, ja y, wczoraj rozmawiałam z Tobą, Sylwia, a propos tego, co tutaj ma się wydarzyć w tym naszym projekcie, ponieważ był to zupełnie spontaniczny pomysł y, i w ogóle nie miałam na niego żadnej wizji, ani kierunku, ani nic. I dosłownie godzinę po naszej rozmowie już mi się pojawiło, pojawił życiowy kontekst do tego. Życie mi dostarczyło okazji, szansy do tego, żeby się, żeby właśnie jakiś kierunek nadać naszemu spotkaniu, przynajmniej dzisiaj. Nie wiem, być może będzie to kierunek też na pozostałe, w jakimś stopniu na pewno, ale przynajmniej na dzisiaj zobaczymy, co będzie dalej. W każdym razie y, zadziała się sytuacja w moim życiu, w którym, w której y, uświadomiłam sobie, że jestem kobietą w spodniach i że działam z poziomu męskiej energii trochę za bardzo. Y, jako kobieta przedsiębiorcza, całe życie niezależna, życiowo, zawodowo, finansowo, emocjonalnie również, no to sobie radziłam na różne sposoby właśnie sama, poprzez działanie, poprzez kreację w świecie zewnętrznym, poprzez intensywne działania w świecie zewnętrznym. I nauczyłam się tego i umiem w tym dobrze pływać. I czasami jest tej energii we mnie tak dużo, że trudno mi być po prostu kobietą. I być taką kobietą w przyjmowaniu, w, w, w zapraszaniu, w, w, takiej, w, w takim flircie, w takiej lekkości i w takim odpuszczaniu tego, czy działać, a może nie działać, a może dać facetom pole do działania. No i wczoraj właśnie zadziała się taka sytuacja w tym klimacie i pomyślałam sobie, nawet to poczułam w ogóle w trzewiach, że bierzemy na tapetę. Zajmiemy się kobiecością w spodniach po to, żeby te spodnie nie porzucać, żeby tych spodni nie porzucać całkiem, ale żeby umieć je swobodnie zdejmować i nakładać wtedy, kiedy trzeba. Zdejmować, kiedy można. Nakładać, kiedy trzeba. Tyle tytułem wstępu długiego. <laughs>
<laughs> No tak jak o tym teraz mówisz, to takie coś mi się pokazuje, że jeżeli bardzo często korzystamy z tej energii męskiej i to działanie jest w siedemdziesięciu procentach tej energii, to nasze D N A, nasza biochemia umysłu i D N A uczą się tego, tak, tak jak się uczymy wszystkich funkcji w życiu. I po prostu jeżeli kobieta zbyt długo z, z tego zasobu cały czas korzysta, to być może y, trzeba pogadać ze swoimi komórkami, ze swoim D N A i y, nauczyć, wytrenować mięsień, jakim jest mózg, do do powolutku odpuszczania i wchodzenia w tą swobodną, taką relaksacyjną, królewską energię kobiecą, nie? Która pozwala się sobą zaopiekować i wtedy otoczenie często do tego się dostosowuje. Płynny, coraz to szybszy możliwy sposób.
Tak, i ja doskonale wiem, o czym mówisz, bo już tego doświadczam na wielu płaszczyznach, poziomach, w wielu różnych sytuacjach. I oprócz tego czasami jednak zdarzają mi się te, te wejścia w stare buty, nie? I tak dzisiaj sobie pom-, tak, tak, tak jakby dzisiaj to poczułam, że, że to w ogóle jak patrzę na czasy współczesne i na współczesne kobiety i właśnie na, na przykład na ten, na to parcie na sukces zawodowy na przykład, albo w ogóle na taką konieczność dbania o siebie samodzielnie, no bo mężczyźni się z kolei też nie wyrabiają w swoich rolach. No to trochę mnie ogarnia z jednej strony podziw, nie, dla tych kobiet, ale z drugiej ogromny smutek, no bo, no bo wiem po sobie, jakie są koszty tego. I że ta męska energia jednak mocno jest oczywiście zasobem, ale z drugiej strony bardzo ogranicza te kobiece historie, tak, które no, są wtedy opuszczone, porzucone, zaniedbane zupełnie.
Mm.
No, więc jakby to fajnie tam zajrzeć.
No to są często wielopokoleniowe generacje zapisów D N A właśnie w naszych polach tych ról. No to się tak naprawdę zaczyna już od czasów, które były, gdy były historie wojenne i kobieta traciła mężczyznę biologicznie na przykład na wojnie i te role później były dziedziczone. Oczywiście z każdym pokoleniem coraz mniejszym stopniu, ale jednak, jak widzimy na scenie obecnie, kobiece energie w dużej mierze są wypełnione męskimi aspektami. I to jest teraz pomału się to zmienia. Teraz to obserwuję, że kobiety właśnie tak jak ty przed chwilą powiedziałaś, już mają tą autorefleksję i samoświadomość, że coś tu nie gra, bo ciało nieraz odpowiada um, zamrożeniem, chorobami, wycofaniem i też oziębłością.
Tak, ja to nawet widzę, wiesz co, na takiej ewolucji energetycznej, patrząc na czakry, które no, są w, nas-, w naszym cie-, w naszych ciałach i w ogóle wszędzie są, tak? No, rzeczywistość składa się z wibracji energetycznych, nie? Które są na tych różnych kolorach. I tak jak patrzę na historię, jak zaczęła się od wojny, nie? Że wojna przynależy tej czakrze podstawy, gdzie się tak właśnie walczy wojennie, tak, o przetrwanie. Jest to sprawa w ogóle zaistnienia, więc życia i śmierci i, i dzieci wojny, czy kobiety wojny, no, mierzyły się z wyzwaniami pewnego typu, tak, w ogóle przetrwania takiego biologicznego. Potem kolejne pokolenie, czyli moich rodziców, pewnie też twoich w jakimś stopniu, to, to oni zahaczyli o tą wojnę we wczesnym dzieciństwie lub już nie. I oni już byli troszeczkę inaczej, tak? Oni, oni nie walczyli już o to przetrwanie na poziomie biologicznym, ale oni walczyli z kolei o odbudowywanie tego, co było i budowanie tego nowego. Więc tworzyli nowe systemy i wtedy mm, można powiedzieć, że tak, znaczy ja to tak przeżywam, tak, że rozwijał się taki patriarchat, jaki znamy, yy, gdzie, gdzie kobietą, rolą kobiety było po prostu bycie w domu i rodzenie dzieci i zajmowanie się domem, a rolą mężczyzny było zarabianie na ten dom, utrzymywanie tego domu, budowanie tego domu.
Mhm.
Natomiast to nie było na harmonijnej energii serca, tylko to było na odcięciu od serca, no bo wtedy na tym, na tym etapie czakry sakralnej ta energia jeszcze nie dopływała w ogóle do serca, tak?
Mhm.
Czyli ona tutaj była jeszcze w dużym stopniu w jakiś sposób patologiczna. Czyli na przykład właśnie patriarchat, nie? Że, y, że ta rola męska była ponad rolą żeńską, tak? Była postrzegana jako bardziej ważna, jako y, bardziej zasługująca właśnie na podziw, na aprobatę, przy czym rola kobiety była totalnie bezwartościowa.
Tak.
No i z tego przeszła nasza energia w kolejnym pokoleniu do tego, można powiedzieć, do splotu słonecznego, tak? Czyli kobiecość wyewoluowała do, do właśnie splot słoneczny jest męski, nie? Czyli kobiety zaczęły się buntować na, ten, na tą bezwartościowość w roli żony i matki i zaczęły się rozwijać zawodowo, czyli zaczęły tą męską energię eksplorować.
Tak.
No i ja to znam już z mojego pokolenia i z mojego doświadczenia.
Tak.
Ja bardzo mocno przez dwadzieścia lat swojego dorosłego życia eksplorowałam męską energię. I ta żeńska gdzieś tam docierała, ale bardziej jako jakieś takie, jakimiś takimi szczelinami i różne tam rzeczy się działy oczywiście w tym temacie i rozwijały i w ogóle. Natomiast dzisiaj mam poczucie, że jestem na takim etapie, kiedy ta moja energia już jest tylko jedną nogą jeszcze w słonecznym, a już drugą nogą już zupełnie w, na poziomie serca. I teraz odczuwam coś takiego, że nie chcę już być w tej męskiej, bo to jest zbyt męskie i nie mam tam kontaktu z tym, co żeńskie. I z poziomu serca potrzebuję teraz te wszystkie rzeczy spod spodu zintegrować, tak jakby zebrać do kupy, po, poodzyskiwać kontakt, dostęp do tych momentów, gdzie jeszcze go nie mam, czy gdzie jeszcze jest zbyt napięty, coś tam jeszcze jest pomrożone, tak? Jeszcze są traumy, które czasami potrzebuję od nowa wypłakać. No i tak to się właśnie dzieje i, i, i mam poczucie, że stąd, ten, stąd moje zaproszenie też do ciebie, nie? Bo ja ciebie postrzegam jako taką osobę, która w tej kobiecości tak mocno jest, ale właśnie nie z poziomu czakry tylko sakralnej, gdzie energia nie płynie, nie dopływa dalej, nie? Tylko tu się właśnie zatrzymuje i blokuje, tylko właśnie z, ener- z, z poziomu serca, gdzie my tam zawracamy tą energię po to, żeby ją tak jakby, żeby to pokazać na kamerze, tak jakby za, nie? Tak zagarnąć i z powrotem, zintegrować, mieć w całości dostęp i do kobiecości, i do męskości, nie?
Zagarnąć. Tak.
I do sakrum, i do tego słońca, tego, no i oczywiście tam jeszcze pod spodem do ziemi, czyli też do kobiecości, jakby nie było.
Tak.
<laughs> No także zrobiłam, zrobiłam wykład o, o tym, jak ta energia płynie i, rzecz, i, i, i jak to rozumiem, że rzeczywiście naprawdę z poziomu serca chodzi o bycie i kobietą, i mężczyzną w jednym, i swobodę w tym, w sobie, wewnątrz, co ma wtedy wpływ na to spotkanie też i z inną kobietą, i z mężczyzną, nie?
No, no tak, no i no tak. Tak, no to co mówisz, to jest bardzo stara wiedza, bo ona ma prawie siedem tysięcy lat i ona pochodzi z Wed, starożytnych Wed. Starożytna wiedza wedyjska uczyła też o mandalach, malowaniu energii w postaci mandali, ale też właśnie o całym polu energoinformacyjnym, który jest nie tylko w ciele, ale wokół nas, nad nami i pod nami również. I główną metodą praktyki dla kobiet to było równoważenie dwóch aspektów, które oni nazywali Shiva i Shakti, męska i żeńska e, część całości, tak harmonijnego ciała, jak i energii wokół nas. I są bardzo piękne, starożytne praktyki, które pokazują, jak najpierw wyczyścić te dolne zbiorniki energetyczne, o których mówiłaś, z tych wszystkich przekonań, sytuacji, doświadczeń, naginania swojej energii, yy, zaprzątnięcia siebie do ciągłego działania, nieraz bezrefleksyjnego, albo tak, bo nas nauczono, albo tak w dzieciństwie było. I po wyczyszczeniu tych dolnych zbiorników dopiero jest podnoszenie i zmieszanie, tak jak zupę gotujemy i dodajemy składniki tych dwóch aspektów. No i później jest bardziej zaawansowane ćwiczenia Tao, w którym już budujemy swoją moc jako kobiety ze zrównoważonymi aspektami, także bucha twojego pola, jak przechodzisz, nie? Że tak naprawdę już mało co musisz robić w ogóle, bo wszyscy się kłaniają przed księżniczką w tym dobrym e, słowa znaczeniu, bo czują twój aspekt zrównoważony, że nie muszą się odgrywać, udowadniać, nie spotykać się z tobą na polu walki, bo widzą harmonijną osobę, istotę kobiecą w pełni, z którą mogą się spotkać też na tym poziomie.
No właśnie, więc spróbujmy przejść do czegoś praktycznego, co byłoby takim pierwszym fajnym krokiem do właśnie integrowania tej kobiecości, tak? Nie odkrywania dopiero, bo myślę, że to będzie materiał bardziej zaawansowany dla osób, które już są trochę dalej niż tam utknięte, tak, tak to postrzegam, aczkolwiek pewnie każdy może coś tutaj dla siebie wziąć, nie?
Tak.
Na każdym etapie, może pewnie to szufladkuję.
Tak.
W każdym razie y, pierwszy, pierwszy krok, od którego można by w ogóle zacząć takie, wiesz, y, zajmowanie się w taki sposób usystematyzowany trochę, niechaotyczny, y, też zgodny z, z wewnętrzną potrzebą, z wewnętrznym rytmem. Y, nie? Coś ci przychodzi zapewne.
Tak. Tak, tak. Ja sobie myślę, że zaczniemy od takiej bardzo podstawowej praktyki, którą ja nazywam zapalanie zbiorników energetycznych. Więc zanim w ogóle za chwilkę zaczniemy, to bardzo króciutki wstęp, bo będziemy mówić o ośrodkach kobiecych, takich jak przestrzeń macicy, jajniki, jajowody u kobiety, ale też ośrodki wyższe energetyczne. I na wstępie chciałam powiedzieć, że no niektóre z nas nie mają fizycznie tych ośrodków z powodu operacji, z powodu jakichś sytuacji zdrowotnych, ale pole energetyczne jest zawsze, czyli te miejsca, o których będziemy mówić, one istnieją nawet gdy biologicznie ich w ciele nie mamy. Więc zaczniemy po prostu.
Tak, spróbuj mnie wesprzeć w tym, co powiedziałam na samym początku.
Więc zamknij sobie oczy, swobodnie usiądź, nie krzyżuj rąk ani nóg i weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos.
<clears throat>
Wdech przez nos i wydech przez nos. A teraz oddychaj w swoim własnym tempie. Najlepiej, żebyś oddychała przez nos. Skup całą swoją uwagę i świadomość na stopach. Oczami wyobraźni wypuść ze swojej prawej i lewej stopy czerwone, grube korzenie rozłożyste, które z każdym twoim wdechem i wydechem będą sięgały głęboko w dół, poprzez twoją podłogę i jeszcze głębiej i głębiej, aż skierujesz je oczami wyobraźni do wnętrza Matki Ziemi.
Zobacz oczami świadomości, że korzenie z prawej i lewej stopy sięgają do jądra, do wnętrza Matki Ziemi, do jej centrum. Możesz zobaczyć jej przepiękną, złocisto-bordową energię, która przyjmuje Twoje pole energetyczne, a Twoje korzenie wrastają do jej centrum. Teraz wewnętrznym postrzeganiem poproś, aby energia zasilająca Mamy Ziemi przepłynęła poprzez Twoje korzenie coraz wyżej, wyżej, poprzez stopy, poprzez nogi, przez cały ośrodek miednicy, wzdłuż kręgosłupa, aż na czubek Twojej głowy. Powiedz teraz wewnętrznym głosem, że zasilasz całe pole energetyczne tą mocną, harmonijną, miłosną energią. Możesz poczuć, jak Twoja energia poszerza się na boki, prawy bok i lewy bok Twojego ciała, do góry Twojego ciała, nad głową. Jest coraz większa i z każdym Twoim wdechem i wydechem Twoje pole poszerza się jeszcze bardziej. Także wypełnia całe pomieszczenie, w którym obecnie się znajdujesz. Teraz wraz z Twoim wdechem i wydechem skieruj energię do wnętrza Twojej macicy. Wdech przez nos i wydech do wnętrza macicy. Wdech przez nos i wydech do wnętrza macicy. Teraz skieruj całą swoją uważność, tak jakbyś włożyła całą swoją energię i postrzeganie do wnętrza Twojej macicy i postaraj się zaobserwować, jaki jest jej kolor, gęstość. Czy czujesz, że jest sprężysta? Czy kolor, który zobaczyłaś, ma barwy jasne czy przymglone?
Poobserwuj ją tak, jakbyś przechodziła przez swój ogród i obserwowała, jakie tam są kwiaty, zapachy, kolory, wibracje. Jeżeli cokolwiek, co widzisz wewnętrznym postrzeganiem, wywoła twój niepokój albo napięcie, daj teraz z poziomu energii miłości taki rozkaz mentalny doprowadzenia tego ośrodka do najwyższej z możliwych potencjałów, na tyle, na ile to jest dziś możliwe. I zrób kilka wdechów i wydechów przez nos, kierując oddech do tej przestrzeni. Przenieś teraz swoją uwagę do prawego i lewego jajnika poprzez skierowanie tam wdechów i wydechów przez nos. Wdech przez nos i wydech przez nos. I ta energia płynie do prawego i lewego jajnika. Możesz również wewnętrznym postrzeganiem zaobserwować te miejsca energetyczne. Jak wygląda miejsce prawego i lewego jajnika? Jak to odczuwasz wewnętrznym postrzeganiem? Czy jest tutaj lekko? Czy jest napięcie? Czy jest ciężko? Czy może harmonijnie? Oddychaj swobodnie, miarowo. Teraz sprowadź swoją świadomość do tych dwóch obszarów jednocześnie i daj rozkaz mentalny, że twój prawy jajnik i lewy jajnik zamienia się teraz w dwa słońca, dwa małe słońca. Staraj się wizualizować, aby i prawy, i lewy jajnik wyglądał jak słońce, które jest w kolorze jasno-żółtym, żywym. A teraz z każdym swoim wdechem i wydechem rozświetlaj i powiększaj prawe słońce i lewe słońce, tak żeby błyszczały, świeciły coraz mocniej i coraz szerzej.
Oddychaj swobodnie i miarowo. Możesz poczuć, że Twoja macica i prawy i lewy jajnik jednoczą się teraz w tym polu żółtej, świetlistej energii. Także możesz poczuć nawet, że zaczynasz tam czuć ciepło i pulsowanie. Niech ta stabilna i harmonijna energia wzniesie się teraz wysoko, aż do Twojej klatki piersiowej, wypełniając ją złotym, jasnym, świetlistym kolorem. Niech ta zharmonizowana energia dolnych zbiorników kobiecej energii zrówna się teraz z czakrą Twojego serca, z ośrodkiem Twojego serca. Tak jakbyś dodała teraz do tego żółtego, jasnego koloru pięknej, różowo-amarantowej energii. Posypała płatkami złota. Niech ta kula energetyczna, ta wibracja wypełni całą Twoją klatkę piersiową. A Ty swoim wdechem i wydechem zwiększasz jeszcze to pole energii. Kierujesz do ośrodka gardła, tak żeby te wszystkie programy, które były wcześniej zapisane w dolnych zbiornikach, mogły się uwolnić delikatnie przez czakrę Twojego gardła, zharmonizować jej energię, a Ty wdychasz i wydychasz nosem, spokojnie i miarowo. Pozwalasz teraz, aby delikatnie złota, amarantowa i żółta energia wzniosła się poprzez Twoje żuchwy, szczęki, oczy, do głębi Twojego mózgu, tam gdzie jest przysadka mózgowa, szyszynka, też wypełniła całą przestrzeń Twojego umysłu tą piękną, wysoką energią. Niech teraz przy Twoim wdechu i wydechu ta energia wypełni całe Twoje pole wokół Twojego ciała. Na górze Twojego ciała, po prawej stronie, lewej stronie i w dole pod Twoimi nogami. Także jesteś teraz pięknie wibrującym, harmonijnym, cudownie polem energii.
Weź teraz głęboki wdech przez nos i wydech przez nos, wdech przez nos i wydech przez nos. Wnieś całą Twoją świadomość i uwagę do Twoich stóp. Poczuj jeszcze raz cudowne uziemienie i osadzenie Twoimi pięknymi bordowymi korzeniami na mamie ziemi. Podziękuj jej za zasilanie Twojego pola, zharmonizowanie Twojego pola w trakcie tej medytacji. Podziękuj też sobie za tą praktykę, za uważność i za przepływ. Weź jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Postaraj się poruszać swoimi stopami, szyją, ramionami, głową. Weź jeszcze jeden harmonizujący wdech i wydech. I powoli otwórz oczy. Jak się masz?
Prawie odleciałam. <laughs> Prawie odleciałam. E, jakoś mi się tak błogo zrobiło i sobie tak bujałam się w tych energiach.
Super.
Mm.
Często przy tak, po takich praktykach y, dosyć długo organizm to transformuje, nieraz do kilku godzin. Y, przy takich praktykach bardzo dobrze jest, żebyś wypiła dużo wody w miarę ciepłej, dodaj sobie troszkę cytrynki, imbiru, jak masz y, jakiś ziół. Y, I starała się szczególnie godzinę po takiej praktyce nie wchodzić w szybkie działanie albo wymaganie czegoś natychmiast od siebie, żeby to wszystko się mogło zharmonizować i stopić się z tobą.
Mhm. Okej. Na razie nie mam nic do powiedzenia. <laughs> Taki może efekt.
To jest zazwyczaj bardzo dobra odpowiedź po praktykach i medytacyjnych, i takich głębszych, energetycznych. Jeżeli osoba nie chce nic mówić, to jest bardzo dobrze, bo to znaczy, że nasz umysł nam pozwolił też na tą praktykę.
Więc zrób jakieś zakończenie naszego dzisiejszego spotkania, żebym ja nie musiała mówić.
Więc ja wszystkim, którzy nam dzisiaj towarzyszyli, bardzo dziękuję w imieniu moim, twoim, że zdecydowali się, wysłuchali, dotrwali do końca i też mam nadzieję będą praktykować, bo tą praktykę można robić codziennie, jak się ma taka, jak mamy taką potrzebę. I to, że właśnie tak odważnie o tym powiedziałaś, że to działanie przejęło stery na długi czas w twoim życiu, ale też jest gotowość w tobie nad tym, że no, pozwalasz sobie być boginią i być w królewskich energiach i będziesz to u siebie coraz więcej doświadczała i wprowadzała do codziennego życia, więc bardzo to fajne i piękne.
Teraz siedzę na mojej kanapie jak na tronie. <laughs> Dobrze, dziękuję za dziś.
Więc super. Ja też bardzo dziękuję. No i mam nadzieję, że będziemy się spotykać często.
Tak.
Na kanapowych i innych nagraniach.
I innych. To pa.
Dzięki. Pa!
Wyłączam nagranie.